Hejo, hejo! Witam się z Wami recenzją książki Domu przy brzozie pani Katarzyny Przybysz. Dostałam ją do recenzji od wydawnictwa Magia Słów. Jej premiera była szesnastego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego. Do tego dostałam również cudną okładeczkę. Tak, i również patroni. <laughs> Słuchajcie, ogólnie jest to krótka książka, jak widzicie, ale jest wydana dużym drukiem, co bardzo lubię. Bardziej jest może opowiedziana, niżeli w formie powieści. Z początku jest nieco większa ilość informacji o bohaterach, jakby skrót ich wcześniejszych losów i następnie przechodzimy do dalszych wydarzeń. Wiecie, porusza ona wiele cennych tematów, takich jak adopcja dziecka, które wychowuje siostra zmarłej matki, no, życie po tragedii oraz walka z samym sobą. Mamy opisane pod kątem uczuciowym, jak ciężko dwunastoletnia Jagoda przeżywa tą tragedię. Wiecie, mnie te momenty wzruszały, no, bo były naprawdę tak nadzwyczaj prawdziwe. Tak prawdziwe, jakby po prostu się gdzieś tam wydarzyły. No i w ogóle samo małżeństwo jest tutaj przedstawione jako dobre, gdzie mogą na sobie polegać. Później jednak coś się między nimi psuje. Zaczynają pojawiać się pierwsze tajemnice i takie wahanie, że wiecie, coś tam jest nie tak. Autorka zwróciła tutaj uwagę na dłuższe wyjazdy małżonka, jakby podkreśliła, że brak bliskości, rozłąka i brak czasu na rozmowy jest tak jakby pierwszym objawem upadającego uczucia. Wiecie, można nie wiem jak być szczęśliwym, jednak z daleka od osoby ukochanej, no głowa potrafi podsycić różne możliwości. Podobało mi się to, że dla każdego człowieka nie ma linii czasu odgradzającej go od miłości. Wiek to tylko liczba, a pora na szczęście tak naprawdę może przyjść w każdej chwili. No i w tej książce poznacie różnych ludzi z różnymi problemami. Przeważnie poznajemy ich od tej bolesnej strony, no traumy wiszą nad nimi niczym rzucony cień, no i mocno stopują nadchodzące szczęście. Najważniejsze jest jednak to, żeby dali sobie szansę. Wiecie, nie wolno odtrącać podawanej dłoni, gdyż ona jakby nie okazuje się bez powodu. No każdy z nas powinien zdać sobie z tego sprawę. Nie ma takiego sekretu, który nie ujrzałby światła dziennego. Im bardziej ma być tajemnicą, tym szybciej zostanie odkryty. A czy wolno komuś dawać drugą szansę? Na to pytanie to wydaje mi się, że chyba każdy sam powinien sobie odpowiedzieć, bo wy najlepiej siebie samego znacie. Jeżeli zatem poszukujecie ogromnie wzruszającej historii, zgranej w czasie z różnymi osobami, o różnej skali tragedii, to po prostu serdecznie zachęcam do sięgnięcia po tą książkę. Naprawdę jest mądra, życiowa i tak, tak przepięknie pokazana. Takie odbicie się od dna. Bardzo takie rzeczy lubię, lubię książki pozytywne, więc jak najbardziej Wam ją polecam. I do usłyszenia. Pa, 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 pa.